Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dzisiejszy vlog powstaje dzięki Wykopowi, na którym to pojawił się post pod tytułem Konfederacja przeciwko pociągnięciu do odpowiedzialności karnej Kaczyńskiego. 5 przeciw, 5 wstrzymało się, status stolika wywrócony i zostało to opatrzone takim oto obrazkiem, gdzie są podawane sobie dłonie. Z jednej strony Konfederacja, z drugiej strony PiS i tekst zawsze razem. I w dzisiejszym materiale sobie poczytamy, co tam wykopki piszą o Konfunii. Posprawdzamy sobie, kto poza Konfederacją głosował tak, żeby pan Kaczyński uniknął stawienia się przed sądem karnym i odpowiedzenia karnie za to, co nam robił, oraz posprawdzamy sobie konkretne nazwiska, bo ostatnio fani Konfederacji mi zarzucali, że ale nazwisko Braun to ci przez usta nie przejdzie. Otóż, drodzy Państwo, przejdzie i to wiele razy. Sprawdzimy sobie między innymi, bo nie tylko, czy poseł Braun się zeszmacił, czy zeszmacił dokumentnie, bo w moim przypadku zagłosowanie przeciwko pociągnięciu do odpowiedzialności karnej pana Kaczyńskiego jest to zeszmacenie dokumentne, a jakaś forma niegłosowania to wyłącznie zeszmacenie, przy czym tutaj takie trochę zeszmacenie, może niedokumentne, ale jednak podstępne, bo no, nie ma ktoś odwagi cywilnej powiedzieć: nie, ja nie chcę, żeby pan Kaczyński odpowiadał przed sądem karnym, tak jak każdy inny człowiek, który potencjalnie coś złego zrobi, żeby mógł ten sąd orzec, czy była wina i powinna być kara, ewentualnie odsiadka, czy też może ktoś powinien być uznawany za nadczłowieka, którego prawo nie obowiązuje. I jak widzimy, 5 konfederatów nie ma zdania, a 5 konfederatów uważa, że pan Kaczyński jest nadczłowiekiem, który nie powinien odpowiadać przed sądami jak zwykły człowiek. Ale to za chwilę, drodzy Państwo, bo najpierw oczywiście musimy powiedzieć sobie wprost. W końcu jest narracja Konfederacji, że każdy, kto ujawnia niewygodną prawdę na temat zachowań tej partii, a zwłaszcza ujawnia informacje, które bardzo mocno świadczą o tym, że nie tylko, że ta partia zawrze koalicję z PiS-em po wyborach, ale że już w praktyce ta koalicja trwa, tylko jest nie podana do publicznej wiadomości, bo na tym koalicja polega, że się głosuje tak, jak partia rządząca chce. A tak właśnie Konfunia zagłosowała i tak głosuje nie za każdym razem. Tak głosuje w tych głosowaniach, według mojej opinii, tak głosuje w tych głosowaniach, które są szczególnie istotne dla PiSu. Na przykład tych głosowaniach, które w praktyce oddały polskie <coughs> surowce zagranicznym koncernom i tak dalej. Pamiętacie, jak Dobromir Sośnierz tutaj u mnie na wywiadzie się z tego tłumaczył i tak dalej, i tak dalej. Także każdy, kto Niewygodną prawdę o Konfederacji mówi, ten natychmiast zostaje przez zwolenników, a czasem członków tejże partii zaatakowany. I standardowy atak to jest atak personalny i jest powiedziane, że ktoś się mści. To nie jest tak, że ktoś ujawnia niewygodną prawdę dla tej partii, tylko się mści. I takie pytanie, za co się mścisz? Że cię nie wzięli na listę wyborczą. I co z tego, że publicznie powiedziałeś 3 lata przed powstaniem Konfederacji, że ty nie chcesz na żadną listę wyborczą żadnej partii. Co z tego, że mogłeś być na liście wyborczej poważnych partii, na topowych miejscach, że na 100% byłbyś posłem. Nie, mścisz się! Mścisz się, za co się mścisz? Ewentualnie kto ci płaci? Tak, za co się mścisz, kto ci płaci? Bo to jest ich standardowa obrona przez haniebny atak oparty na pomówieniu, prawda? W związku z tym chciałbym tutaj się Konfuni zapytać i ewentualnie tych zwolenników, fanatyków Konfederacji, którzy obejrzą ten film, za co się mści na nich Wykop? Czy nie wiem, może Wykop cały miał być na list, prosił, żeby ich Konfederacja wpisała na listę, a Konfunia nie chciała. Nie wiem, nie wiem o co chodzi. Także proszę, żeby Konfunia tutaj powiedziała, czym się Wykop, za co się Wykop na nich mści. No bo mści się. Bo przecież to nie może tak być, że Wykop znalazł niewygodną prawdę dla Konfederacji, bo jest dogmat o świętości Konfederacji. Konfederacja jest zawsze święta, Konfederacja robi wyłącznie dobrze i każdy, kto twierdzi inaczej, to się na nich uwziął, mści się, ewentualnie jest przekupiony, no tego typu rzeczy. Także, drodzy Państwo, Janusek jest autorem tego oto posta. Tytuł posta: Konfederacja przeciwko pociągnięciu do odpowiedzialności karnej Kaczyńskiego. 5 przeciw, 5 wstrzymało się, status stolika wywrócony. Oczywiście to jest takie śmieszkowanie. Tutaj oczywiście chodzi o głosowanie nad uchyleniem immunitetu panu Kaczyńskiemu, żeby ten mógł po prostu karnie odpowiedzieć przed sądem. No i Sejm go obronił. Pan Kaczyński nie będzie tak jak zwykły człowiek odpowiadał przed sądem i miał okazję udowodnić swoją niewinność, a sąd ewentualnie orzec, czy jest winny, czy niewinny, prawda? Przypominam, że w normalnych sytuacjach jest zasada obowiązywania domniemania niewinności, ale pisowcy coraz częściej wprowadzają nam w Polsce prawa niczym z ustrojów totalitarnych, z tekstem, że jeśli ktoś jest niewinny, to nie ma czego się bać. No, pan Kaczyński ma prawo się bać, no i zaraz sobie sprawdzimy, jak właśnie poseł Braun głosował, bo to jest bardzo dziwne, że może zatrzasnął się w kiblu, prawda? No przecież poseł Braun mówi publicznie do polityków PiSu takie rzeczy: będziesz wisiał, będziesz siedział. Więc jak pojawiła się szansa, że pan Kaczyński będzie siedział, no to na pewno chciał zagłosować za, żeby pan Kaczyński mógł odpowiedzieć przed sądem. Nie wiem, co się stało. Będziemy próbować to sprawdzać. Może na przykład, nie wiem, ktoś właśnie zamknął pana Brauna w toalecie. Może ktoś na przykład zamurował mu mieszkanie. Może ktoś, nie wiem, przetrzymywał mu kota. Będziemy to wszystko ustalać, to wszystko będzie w tym materiale, ale najpierw, drodzy Państwo, poczytajmy sobie komentarze wykopków. Pierwszy komentarz od imperatora Władka. Trzeba dodać, że w tym głosowaniu nie obowiązywała zwykła większość, tylko większość bezwzględna ustawowa, czyli 231 głosów za. W takim przypadku wstrzymanie się ma taką samą moc jak głosowanie przeciw. To jest bardzo istotna rzecz, to jest bardzo częsta broń Konfederacji, że właśnie konfabulatorzy mówią, że no ja nie zagłosowałem tak jak PiS. Ja tylko wstrzymałem się od głosu, ja tylko nie dotarłem, no zatrzasnąłem się w tym kiblu. Tak naprawdę, tak na przykład Krzysiu Bosak w przypadku specustawy covidowej, tej haniebnej bardzo mocno zrobił, że nie zagłosował przeciw. No nie przyszedł na głosowanie. No tak się mówi potocznie, no zatrzasnął się w kiblu, prawda? <coughs> No i tutaj właśnie bardzo dobrze ten wykopek powiedział, że są takie głosowania, w których każde inne głosowanie niż głosowanie przeciw oznacza w praktyce zagłosowanie za. Nieprzyjście, wstrzymanie się od głosu ma taki sam efekt, jakby ktoś zagłosował przeciw. Czyli tutaj 10 konfabulatorów de facto wsparło pana Kaczyńskiego. 5 miało jaja, żeby wesprzeć go jawnie, a 5 kluczyło. Nornie Lurker. Konfiarze. Zwróćcie uwagę na pisownię. Tutaj pisownia jest taka, że druga litera jest wielka, pierwsza litera jest mała. To jest taki wybitny disrespect. Zobaczcie, ile tu jest lajków. 164 tutaj, 142 tutaj. Konfiarze już w Sejmie bronili Czarnka, a teraz Karakana. Ciekawe, kiedy będą bronić Morawieckiego XD. Ja nie powinno się o panu nikogo wyzywać, więc ja tutaj nie wolno mówić Karakana, nawet jeśli ktoś kompletnie nie ma żadnego szacunku do ludzi, to jak się ktoś zachowuje tak paskudnie, jak ten pan określany tym mianem Karakan, nie należy go wyzywać, nie należy.
Tutaj pani dodaje, że bronili też Witek, także jak widać dłuższa linia haniebnej polityki głosowania jest uwypuklana przez wykopków. No, koalicjanta jeszcze przed zawarciem koalicji się nie... I tutaj <clears throat> są jakieś słowa, rozumiem, że maskujące wulgaryzm. Mniejszość rosyjska już nawet nie stwarza pozorów. Dają sygnał Kaczyńskiemu, że będą go bronić przed odpowiedzialnością. Jeśli jest niewinny, to mógł to bez trudu udowodnić w sądzie. I ja osobiście uważam, że tutaj jednak powinna zasada domniemania niewinności działać i że to prokurator lub w tym wypadku oskarżyciel posiłkowy powinien udowodnić komuś winę. No ale rzeczywiście pisowcy się tak zachowują w myśl tej zasady. Jesteś niewinny? No to nie powinieneś mieć żadnego problemu, żeby to udowodnić. Jeśli jest niewinny, to tak. Oj, bo wy nie rozumiecie. Konfederacja nie głosowało przeciw, bo chcą pokazać swój sprzeciw. A jak mogliby pokazać swój sprzeciw, skoro Kaczyński by siedział w mamrze? Wręcz wyśniony masterplan Janusza. PS. Chodziło o słowa prezesa PiS z listopada ubiegłego roku. Wtedy w Ełku mówił między innymi, że nie jest zwolennikiem bardzo wczesnego macierzyństwa, bo kobieta musi dojrzeć do tego, by być matką. Ale jak do 25 roku życia daje się w szyję, to trochę żartuję, ale nie jest to dobry prognostyk w tych sprawach, ocenił. No, z tym więzieniem to przesadziłem. Oni chcą tylko wywrócić stolik lewagu XD. Oni chcą tylko wywrócić stolik, żeby im było klęknąć do berła Kaczyńskiego łatwiej. Ciekawe, że jeszcze konfiarze nie wkleili swoich ulubionych plansz, jak to niby Platforma Obywatelska i opozycja ciągle głosują z PiS-em. Mniejszość rosyjska w Sejmie nie wychodzi z formy. Krzysztof Bosak w trakcie wywracania stolika. I tu jest te słynne zdjęcie Krzysztofa Bosaka, na którym wygląda, jakby mu się chciało kupę. Tam jeden z kofiarzy, który jest chyba wysoko postawionym kofiarzem, taki wyjątkowo impertynencki, stwierdził, że on tam poszedł z szacunku dla żołnierzy. No, jeśli poszedł tam z szacunku dla żołnierzy, to nie powinien mieć takiej miny, jakby mu się chciało do kibla, tylko stać tam z godnością, prawda? No, ja uważam, że jak już się idzie, to już się powinno właśnie z godnością stać, a nie z taką miną.
Patrzy, ale się nie zachwyca. To jest bardzo dobry komentarz. No patrzcie, Dziambor po wyjściu z konfy nawet zaczął z Rikczem głosować. A tak się kuce chwalą, że tam nie ma rozkazu, jak mają głosować. Dziambor musiał opuścić konfę, bo należał do tych, którzy sprzeciwiali się PiSowi. Bardzo ciekawe. Drodzy Państwo, zobaczcie, ilu wykopków jest uprzedzonych, ilu wykopków się mści na tej Konfederacji, ilu wykopków ma do nich jakieś prywatne animozje, prawda? Zobaczcie, ile tutaj jest głosów na tak. Nie startują, bo nie startują. Może na wybory samorządowe uda im się coś zdziałać. A to jest oczywiście odpowiedź na by the way, wiadomo z kim ma startować Dziambor i Kulesza. No bo oczywiście Dobromir Sośnierz, który jeszcze niedawno twierdził, że Mentzen stosuje metody stalinowskie, no to już teraz dogadał się i usiadł sobie przy stoliku z panem Mentzenem. Sami to opublikowali na swoich mediach społecznościowych, prawda? Co ciekawe, tam widać na tych zdjęciach, że tylko jeden z nich dostał napój. Dla drugiego nie starczyło. Taka ciekawostka. Dalej, zdrajcy i złodzieje zawsze razem. PiS, Solidarna Polska, Kukiz 15, Konfederacja, Banda Czworga. Taki tutaj mem. Zobaczcie, jak ten wykop jest strasznie, strasznie uprzedzony. PiS, Kukiz i Konfederacja zawsze razem. I tutaj jest <laughs> taka sobie obrazek, śmierć sobie idzie w 2007 Liga Polskich Rodzin, potem Samoobrona, 2015 Kukiz 15, 2023 Konfederacja. Tak, ale zwróćcie uwagę, że o ile na przykład Lepper <clears throat> no, przez działanie z PiS-em dostał straszliwej depresji, tak straszliwej, że odebrał sobie życie i to w tak dziwnych okolicznościach, <laughs> że nikt nie wierzy, że zrobił to bez wsparcia zewnętrznego. O tyle na przykład kukizowcy, którzy zdradzili ideały i stali się pisowcami, bardzo dobrze na tym wyszli, pieniężnie. No, sprzedali, można powiedzieć, honor za bardzo dobre pieniądze. Prawda? Ja bym jeszcze dodał partię Gowina. Też ich człowiek o niskim wzroście, jednak nie używajmy wulgaryzmów, rozwalił od środka, powyciągał kilku, a potem wypluł. To prawda. I pan Gowin też dostał depresji, bardzo poważnej, przy czym pan Gowin chyba nie chcąc skończyć jak pan Lepper, zamknął się w szpitalu psychiatrycznym.
Cwaniak, cwaniak, pewnie dzięki temu przeżyje. Oczywiście, broń Boże, nie twierdzę, że tam pisowcy pomagali panu Lepperowi. Naprawdę, naprawdę tak nie twierdzę. Chodzi o to, że wyleczą mu tą depresję oczywiście. Swoich nie chcieli ruszać. W końcu w następnej kadencji to Konfederacji przyda się rola Kukiza. Po owocach ich poznacie. Dokładnie tak, dokładnie tak. Oczywiście nie przytoczyłeś, czego miał dotyczyć <coughs> ta odpowiedzialność karna, bo nie pasuje ci to pod tezę. Mianowicie nikt nie chciał postawić karakana przed sądem za jakieś przestępstwa czy poważne sprawy, których nie brakuje. Jarkacza, ja tego czytam, jak to jest napisane, pozwała aktywistka Dagmara Adamiak, która poczuła się dotknięta wypowiedzią Kaczyńskiego o dawaniu przez kobiety w szyję. A później będzie kwik, że opozycja przerżnie wybory, no ale czego oczekiwać, kiedy promuje się takie persony? Przypominam, że to ta baba od afery podpaskowej, dzięki której niewinny nastolatek został wręcz zlinczowany na podstawie fałszywych doniesień, jakoby miał umieścić kamerę w szkolnej damskiej toalecie. To jest bardzo ważne, drodzy Państwo. Przyznałbym temu panu rację, gdyby nie to, co sam przyznał na samym końcu, że rzeczywiście ta pani bardzo specyficzna, rzeczywiście ta pani wykorzystała wypowiedź pana Kaczyńskiego po to, żeby wykorzystać prawo, które w Polsce obowiązuje, po to, żeby zrobić z niego przestępcę, w tym sensie, że pociągnąć go do odpowiedzialności karnej. I rzeczywiście tak nie powinno być, ale tak nie powinno być w przypadku zwykłych obywateli. Tymczasem w przypadku zwykłych obywateli jest to nagminne. Bardzo często zwykli ludzie, którym coś się wyrwie, coś się niefortunnie powie, no coś chlapną, są ciągani po sądach. Bardzo często przez prokuraturę, dostają wyroki i idą siedzieć. Kto prokuraturą rządzi? Pan Ziobro, który jest koalicjantem PiSu. Kto prawo tworzy? No partia rządząca, PiS od 8 lat. Jeśli więc PiS zauważa, że te przepisy, które w Polsce obowiązują, które pozwalają na takie akcje, są złe, to powinien był je zmienić. A skoro ich nie zmienił, to powinien pan Kaczyński na dokładnie takich samych zasadach jak każdy inny obywatel odpowiedzieć. I tu znowu mamy do czynienia z sytuacją, w której Konfederacja nie tylko skrzywdziła nas wszystkich, że pozbawiła nas szansy na to, że pan Kaczyński odpowie karnie, ale również skrzywdziła nas wszystkich, bo Już nie ma szansy, że PiS skasuje chore przepisy. W prawie karnym jest taka zasada, że obowiązuje, że bierze się pod uwagę przepis najlepszy dla sprawcy. Czyli gdyby pan Kaczyński zaczął odpowiadać karnie i rzeczywiście realnie groziła mu odsiadka, pisowcy by skasowali te chore przepisy, bo wtedy by sąd musiał go uniewinnić. I na pewno by tak było, więc była szansa, że pisowcy po prostu skasują te chore przepisy. No ale za sprawą konfederatów nie, drodzy państwo. Oczywiście nie tylko konfederatów, inni politycy też zagłosowali haniebnie. Kto zagłosował haniebnie? Wszyscy ci, którzy głosują, o, tutaj po prawej stronie głosują haniebnie. Za zagłosowało 125 polityków Koalicji Obywatelskiej, 3 nie głosowało. Hańba! Hańba, drodzy państwo, hańba im za to. Zobaczmy, kto tak głosował. Flix Magdalena, Hardy Douglas Jerry i Lenz Tomasz. Hańba im. Z lewicy, drodzy państwo, z lewicy aż 8 broniło ziomka, 35 zagłosowało za, 35 zagłosowało za, 8 broniło ziomka pana Kaczyńskiego, pan Dyduch Marek, Koperski Przemysław, Maciejewska Beata, Obas Robert, Rutka Marek, Sowińska Anika, Śmiszek Krzysztof i Wątor Bogusław. No, drodzy państwo, Śmiszek Krzysztof zdaje się, że jest prawnikiem, przepraszam, osobą prawniczą, nie śmiem imputować płci, nie chciałem urazić, przepraszam, to on chyba rozumiał. KP to jest chyba Koalicja Polska, jeśli dobrze pamiętam, to generalnie PSL, te klimaty. 19 za, 4 wstrzymało się. Nowogórska Urszula, Sawicki Marek, Ziejewski Zbigniew, Żelazowska Bożena, ale przeciw nikt nie zagłosował i nie głosowało, drodzy państwo, 4. Bartoszewski Władysław Teofil, Grzyb Andrzej, Kurzawa Dariusz i Rzepa Jarosław. <clears throat> Kogo tam mamy dalej? Konfabulacja, przepraszam, Konfederacja. Nikt nie zagłosował za. Żaden konfederata nie uznał, że pan Kaczyński powinien odpowiedzieć jak każdy człowiek, bo że on ma po prostu więcej praw. Kto był przeciw? Drodzy państwo, Berkowicz Konrad! Proszę bardzo. Berkowicz Konrad był przeciw. Grzegorz Braun był przeciw uchyleniu tego immunitetu, czyli za tym, żeby pan Kaczyński nie musiał odpowiadać. Janusz Korwin-Mikke, Siarkowska Anna Maria, Sośnierz Dobromir. No proszę bardzo, ci najbardziej rozpoznawalni posłowie Konfederacji wprost byli przeciw uchyleniu immunitetu panu Kaczyńskiemu. No nie do wiary. Nie do wiary, drodzy państwo. W przypadku Siarkowskiej Anny Marii to się w ogóle nie dziwię, przecież ona generalnie to jest z PiSu. Tam obskoczyła tę całą masę tych <clears throat> różnych partii z tak zwanego obozu dobrej zmiany. Nie wiem, czy w PiSie konkretnie była, czy tylko u Gowina albo u Ziobry, w której z tych przystawek, no ale generalnie z tego pisowskiego obozu, prawda? Tam przeskoczyła sobie nagle, poczuła taką antypisowską woń tutaj tuż przed wyborami, może dlatego, że jej nie dali dobrego miejsca, może dlatego, że jest taką emisariuszką i łączniczką do przyszłej koalicji, także tu się w ogóle nie dziwię, że ona głosuje po myśli pana Kaczyńskiego. Sośnierz Dobromir. <clears throat> Odkąd szanowny pan Dobromir <laughs> no, dał się wpisać na listę wyborczą człowiekowi, którego porównywał do Stalina, no to mam wyłącznie szacunek należny z mocy ustawy, a poza tym to nic do niego nie mam. Kompletnie. <laughs> No, koryto od honoru, że się tak wyrażę, większe. Janusz Korwin-Mikke to od dawna. Na Berkowicz Konrad też, ale ten Grzegorz Braun. Taki prawilniak, drodzy państwo. Tak wielu konfederatów mówi, że no może tam Konfederacja to robi źle, ale Grzegorz Braun to jest po prostu ikona tej fantastyczności. No nie, jednak nie. Czyli tak, 5 zagłosowało wprost przeciwko uchyleniu immunitetu panu Kaczyńskiemu. Wstrzymało się 5. Bosak Krzysztof, kolejny prawiniak. Kamiński Krystian, to szczerze mówiąc nie wiem kto to. Tuduj Krzysztof, nie wiem. Tyszka Stanisław, to ten co to jeszcze jak był w Kukiz 15, <clears throat> według maili Dworczyka wyciekniętych sobie tam rzekomo ustalał z PiS-em, jak tam będą się uwiarygadniać, atakując ten PiS, ale nie za bardzo. I generalnie taka realna koalicja. Urbaniak Michał też nie kojarzę. No i drodzy państwo, jeden nie głosował. Kto nie głosował? Winnicki Robert. To jest jedyny trochę usprawiedliwiony, bo on zdaje się, że chory jest w szpitalu. Polska 2055. Wszyscy, 2050 wszyscy za. Kukiz 15. Kukiz Paweł, Sachajko Jarosław.
Paweł, jak mogłeś? Przeciw nie głosował Żuk Stanisław, to szczerze mówiąc to nie kojarzę. LD wszyscy za, czyli żeby stracił. PS, nie wiem co to jest te PS, PS niezależni. Zobaczymy, czy tam jest jakieś nazwisko, które... Ścigaj Agnieszka. Ścigaj Agnieszka zdaje się, że jest ministrą w rządzie Prawa i Sprawiedliwości od tam Ukraińców, jeśli dobrze pamiętam. Więc też się wcale nie dziwię, że zagłosowała tak, jak pisowcy chcieli. No i niezależni. Kto zagłosował z niezależnych za? Dziambor Artur, no proszę bardzo. Szramka Paweł, no proszę bardzo. Proszę bardzo. Jacy charakterni się zrobili, odkąd wyszli z tych układów. Paweł Szramka wyszedł z Kukiz 15, Artur Dziambor wyszedł z Konfabulacji. Gowin Jarosław, <laughs> to ten, któremu partię rozwalili, widać, już wyszedł z psychiatryka. Maksymowicz Wojciech, nie wiem kto to. To są ci za. Przeciw. Eichler Zbigniew, Mejza Łukasz. No, pan Mejza to już jest, że się tak wyrażę, ikona internetu, to się wcale nie dziwię. Sonik Bogusław to nie kojarzę. No i kto tam nie głosował? Gala Ryszard. Kulesza. O, Kulesza jednak. <laughs> Może był zajęty zakładaniem jakiejś fundacji akurat. Tyle, drodzy Państwo. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. I pamiętajcie, że tutaj to wszystko to jest nieprawda. To wszystko po prostu wszyscy się uwzięli. Strona sejmowa, Wyko, wszyscy się uwzięli na biedną Konfederację. Ci ludzie po prostu są zawsze niewinni, z definicji. Musicie to pamiętać. Po prostu, no. Mszczą się na nich zła masę, no. Tak nie wolno. Tak nie wolno. Także, drodzy Państwo, idźcie na wybory i pamiętajcie, i głosujcie oczywiście na kogo chcecie, tylko pamiętajcie, że głos na Konfederację to głos na PiS. Pa!